To jak mówisz o kartach, to Gimper zarzucił tobie, że wy to robicie nielegalnie.
Chyba mam takie coś, że jak patrzę na gościa, nie, że z włosów łonowych przerzucił sobie na głowę, to raczej go poważnie nie traktuję, nie, po prostu.
A ile sprzedało się per view tak w poprzedniej gali 5 Prime?
Bardzo dużo, a jeżeli
Możesz oszacować, powiedzmy, czy to więcej niż ileś tam tysięcy na przykład.
więcej niż ileś tam tysięcy, tak dokładnie?
Ale
Dostałeś wpierdol.
Nie umiejąc za wiele, przyjechałem rozjebać ci ucho, z TKO było, to jest TKO, to jest TKO.
O ja pierdol... Łóżko mi rozwalił,
Ale stary, ja sobie tak myślę, no i zobacz, jakie to jest zachowanie, przecież to jakbym w przedszkolu był, kurwa.
Łóżko mi rozwalił, ojej. Tak?
Już nie chcesz o tym rozmawiać.
No, możesz zadawać pytania, bo ja się nie boję pytań, wiesz. Jak coś, to ci po prostu nie odpowiem.
No to mi nie odpowiesz.
Jeżeli wrzucasz mnie do wora ze wszystkimi ludźmi, którzy sobie coś robili i mówisz, że ci wszyscy ludzie, którzy poprawiali sobie cokolwiek, czekaj, no kurwa, jeszcze słowo i wychodzę, albo go ktoś ogarnie, albo...
A gdzie ja powiedziałem wszyscy, kurwa? Gdzie ja powiedziałem wszyscy? Nie przekręcaj moich słów, kurwa, ja się nie obrażę, nie wyjdę, ale nie będziesz przekręcał moich słów.
Może i ty...
Gdzie ja powiedziałem wszyscy? Ja mówię do ciebie bezpośrednio, siedzisz naprzeciwko mnie, rozmawiam z tobą, a nie z wszystkimi.
Zostanę tu tylko. Zostanę tu tylko dlatego, żeby cię po prostu ośmieszyć. I
No.
Takie marzenia, które nowe sobie wypisałeś do zrealizowania, jakie to są między innymi?
Nie chcę o tym mówić, bo to nie są jakieś mega ambitne, bardziej też trochę celów jakichś materialnych, ale to...
Skończysz szkołę?
Nie wiem, czy powiem ci, że kurwa, nie wiem, czy jest sens skończyć, bo czuję, że mógłbym być głupszy, <laughs> więc raczej nie. Za długo może, wiesz, się bawię, a ja wiem, kurwa, że mam tlen.
Tak tańczysz potem. O, w końcu, pierwszy raz, stary. I właśnie chciałem to zauważyć. Nie przeklinasz. Pamiętasz kiedyś nasz wywiad bez słowa na K? A teraz bez tego i tylko dopiero pierwsze.
Robiłem challenge chyba z Turskim, no i tam był challenge 15 minut wywiad.
No.
Chcesz, to masz, kurwa, mogę bez żadnego przekleństwa, wiesz. Kto tak powiedział?
w odcinku jakimś było.
Gdzie?
Czy się tam całowałeś, czy coś. No coś takiego było.
No, coś, no właśnie, takie kurwa, rzucisz i zobacz, jak pierdolisz, chłopie.
Coś było takiego. Słuchaj, nie interesuje mnie. Nie interesuje.
Pierdolisz o jakichś pomówieniach, rzuciłeś takie gówno i myślałeś, że ja ci niczym nie odpowiem. Ja ci faktem odpowiedziałem.
Próbuję znaleźć ten odcinek, gdzie z chłopakami się zabawiałeś.
Proszę. I widzisz, spróbuję. Aha, czyli nie masz dowodów, ale pierdoliłeś i teraz spróbujesz znaleźć, tak?
To jest w telewizji, gościu! Przecież to jest w telewizji.
Jak walę konia, tak?
Jak coś tam robisz i gadasz o waleniu konia.
Coś tam robię, czy walę konia, bo powiedziałeś walę konia kolego.
Nie interesuje mnie to.
No widzisz, a nie...
Bawi...
101 twarzy Don Kasjo. Tyle osobowości, że zawsze się odnajdę. <laughs>